Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem Nocur, a to kolejny odcinek serii Tug of War. Pod poprzednim materiałem najwięcej zebrał łapek komentarz z propozycją pojedynku Zetora i Belarusa. Tak więc, tak jak chcieliście, tak też macie. Nie przedłużając, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę oraz komentarz z propozycją, jaki pojedynek ma być w następnym odcinku z tej serii. Oczywiście najbardziej łapkowany komentarz będzie brany pod uwagę. Tak więc nie przedłużając, przechodzimy do przedstawienia tutaj naszych zawodników. A więc, moi drodzy, zestawienie wygląda następująco. Belarus D czterdzieści zmierzy się z Zetorem czterdzieści dziewięć jedenaście. Następnie Belarus M T Z pięćdziesiąt dwa zmierzy się z Zetorem trzydzieści trzy dwadzieścia. Następnie Belarus osiemset dwadzieścia zmierzy się z Zetorem Turbo siedemdziesiąt siedem czterdzieści pięć. Następnie Belarus M T Z osiemdziesiąt dwa zmierzy się z Zetorem osiemdziesiąt jedenaście. Następnie Belarus M T Z dziesięć dwadzieścia pięć trzy zmierzy się z Zetorem Proximum H S sto dwadzieścia. Następnie M T Z osiemdziesiąt zmierzy się z Zetorem dwanaście sto czterdzieści pięć. Następnie Belarus D dwieście sześćdziesiąt zmierzy się z Zetorem Proximum H S sto czterdzieści, H S X sto czterdzieści. Następnie Belarus D dwieście sześćdziesiąt zmierzy się z Zetorem sto sześćdziesiąt czterdzieści pięć. Ostatnie dwie, ostatnie dwie rundy będą wyglądały następująco. Belarus H T Z M S M D sześćdziesiąt dwa zmierzy się z Zetorem sto siedemdziesiąt H D Crystal. I ostatni taki, no może mocowo już nie bardzo, jeżeli chodzi o zestawienie, ale taki bardziej ciekawostkowy pojedynek to Belarus B F zero sześć M dziesięć trzynaście F C zmierzy się z Zetorem Z T S szesnaście dwieście czterdzieści pięć, oczywiście turbo. Dosyć mi się wydaje, że to ta ostatnia runda jest dosyć egzotyczna, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Jeżeli chodzi o tutaj tych zawodników, to tak jak w każdym odcinku są oni poustawiani względem siebie mocowo, czyli mają praktycznie, załóżmy, ten Zetor Forterra H S X sto czterdzieści ma tyle samo mocy bądź podobną ilość koni, co właśnie jego przeciwnik, czyli D dwieście sześćdziesiąt. Teraz tutaj pokażę Wam, jak to wygląda, żeby nie było. Tutaj mamy moce. Jeżeli ktoś chce bardziej, głębiej zobaczyć, jak to wygląda, to niech sobie film zatrzyma, przeczyta, jak to wygląda, jeśli chodzi o moc danych tych ciągników. Klas to tutaj jest tylko po to, żebym mógł sobie ustawić follow me. Tak to wygląda i przechodzimy do pojedynku. Niech wygra lepszy.
A więc, moi drodzy, ten zacięty bój kończy się remisem pomiędzy Zetorem a Belarusem. Ciekawe jest to, że nasz polski Ursus pokonał i Zetora, i Belarusa. Tak więc piszcie swoje spostrzeżenia, swoje tutaj zdanie na temat tego oto pojedynku. Piszcie również, tak jak już powiedziałem na początku, propozycje, wpadajcie również na poprzednie materiały z tej serii, bo są równie ciekawe. Nie przedłużając, zostawcie subskrypcję, by być na bieżąco, łapeczkę w górę, niech się ten materiał niesie i komentarz ze swoim zdaniem na temat tego pojedynku lub też swoją propozycją na następny odcinek. Żegnam się z wami, mówił Nocur, cześć, na razie.